Siemanko, jestem w Nowym Jorku, postanowiłem zwiedzić to e, miasto i nagrać stąd małego vloga, jakoś to zrelacjonować, może nawet nie małego vloga, tylko kilka, parę odcinków. E, no i co, będę latał sobie z kamerką, zwiedzał, nagrywał i dobrze się bawił, także e, mam nadzieję, że chętnie sobie obczajcie te filmiki i wam się spodobają. Także miłego oglądania. Ogólnie to mieszkamy sobie na Manhattanie, ale pierwszego dnia stwierdziliśmy, że wykorzystamy jetlaga i pójdziemy sobie na wschód słońca na most brukliński, bo ogólnie czytałem, że tam jest mega zatłoczone w normalnych godzinach, więc stwierdziłem, że skoro mamy jetlaga, mamy niedaleko, to sobie zrobimy spacer. Tak naprawdę zaplanowałem chyba pobudkę na piątą trzydzieści, a wstaliśmy już o czwartej, bo nikt nie mógł spać i w sumie się nie dziwię. Właśnie dzisiaj jesteśmy na Brooklynie. Ogólnie to dwudziestego chyba szóstego jest święto Dziękczynienia. I obczajcie, tutaj już są takie napisy Happy Thanksgiving, czyli wesołego tego święta Dziękczynienia. Spoko, spoko opcja. Akurat w sumie chyba wyjeżdżamy dzień przed tym świętem, więc coś za coś. W ogóle to ciekawa sprawa, ale ludzie mega blisko parkują równolegle. Nie wiem, jak oni stąd wyjeżdżają. E, ale taki fun fact, wcześniej widzieliśmy takie nakładki na zderzaki, ale na zderzaki zarówno przednie, jak i tylne, które mają chronić przed stłuczeniami. Ale ludzie mają te nakładki na zderzaki właśnie i się zastanawialiśmy, kurde, to aż, aż tak, nie, że ktoś ich stuknie. A powiem wam, że, że no jak patrzę na te zaparkowane fury, no to się nie dziwię. No i na tym Brooklynie dzisiaj spędzamy dzionek. A właściwie to już się z niego zawijamy, bo no już się tutaj trochę pokręciliśmy i chcemy się teraz trochę po Manhattanie pokręcić. Powiem wam, klimacik pierwsza klasa póki co. Deszczyk robi też swoją robotę. Cool. Byliśmy właśnie na szamce we włoskiej restauracji w okolicach SoHo. Emporio się nazywała. Normalnie bym nawet o tym nie mówił, ale była przekozacka włoska pizza. Wzięliśmy dwie partie na spróbunek i naprawdę była mega, dlatego jeżeli tu będziecie i będziecie się zastanawiali, gdzie iść na szamkę, to jak najbardziej to polecam. Eee, e, e, e. Kurde, wszędzie tutaj zielsko już normalnie, na każdej, każda alejka, nie? Czuję, że ktoś jara. Ja to nie wiem. Może to jest legalne w tym stanie? Chyba nie.
Każdy, kto mnie zna, wie, że kocham wchodzić na przeróżne dachy. No a Nowy Jork to chyba miasto, które dosłownie słynie z takiego właśnie e, jakiejś imprezy na dach i takie rzeczy. Te dachy wszystkie są płaskie i ludzie tutaj wychodzą. No i udało mi się wbić na dach naszego hotelu. Myślę, że jest tu przekozacko. Obczajcie. Kurczę, nie wiem, czy to fajnie widać, nie wiem, czy nie będzie przypału. Chyba nie. Ogólnie tyle się zbieraliśmy do wyjścia. Myślałem, że na zachód jeszcze do parku wejdziemy, przyszliśmy chwilę odpocząć. I już kurde nam zeszło tam. O, czekajcie. Gdzieś tam za wieżowce już słońce zachodząc, już te wieżowce go je zasłoniły, więc bida trochę. Nagram w ogóle, co jest za tą ścianą. O, niewiele. Kurczę, wygląda to nieźle. Nowy Jork z dachu. Może nie jest to najwyższy dach. To jest siódme piętro jakieś, coś, coś w tym stylu, no na tych schodach to z ósme. Ale... <laughs> no ale co? I tak się jaram, jak każdym dachem. Widoki są zwykle nieziemskie. Nagram może jeszcze jakieś przebitki wam tutaj a, z tego. Z komury, bo tam będzie... <laughs> Z komury. No, z telefonu, bo tam będzie to lepiej wyglądać. Zobaczmy jeszcze tutaj, jak to wygląda. Kurczę, ale tak coś czułem, że się tutaj bez problemu wbije. Ups, mam przypał. No i dopiero mówiłem, że nagram zaraz przebitki i w ogóle, że taka kozacka miejscówka, już sobie wyobrażam, że tam będę codziennie wbijał. I mnie wyrzucili z tego dachu. Przyszła pani i powiedziała, że goście nie mogą tutaj wchodzić. No i co miałem zrobić? Nic. Zawinąłem i tyle. Kręcimy się teraz po parku w okolicy. Pokażę wam zaraz e, przebitkę w ogóle, jaki to był dach, żebyście mieli skalę. No i co, zobaczymy co dalej. Polecieliśmy na skatepark w nadziei, że e, będzie jakiś B M X i się przejadę i zrobię sztuczkę, <laughs> będę miał fajne wspomnienie. Ale niestety były same deski, jeden pseudo B M X. Ale pokażę wam ten skatepark, bo jest w ogóle zrobiony w kozackiej miejscówce, czyli ten most brukliński, pod, na którym byliśmy z samego rana na wschodzie słońca. Pod nim od strony Manhattanu jest normalnie skatepark zrobiony, co prawda taka sekcja streetowa, no ale dla mnie to i tak spoko. E, no i fajny klimat, nie? Pod takim mostem, mega, mega stylowo. Ogólnie to Łukasz mi właśnie uświadomił, <laughs> że to nie jest most brukliński, tylko to jest ten obok, manhattański. Po drugiej stronie od niego chodziliśmy. Eee, no, więc chciałem sprostować mojego farmazona, którego <laughs> strzeliłem przed chwilą.